Dziś mam zarąbistą esce. Może to zagrają w SC. Ona cudnie się wygina, zarąbisty będzie finał. Jesteś taka original.
Dziś mam zarąbistą esę. O, szampan i trochę uniesie.
9 Diler. Krzychu, co tu tutaj robisz?
Nic.
Okej, drogi Mikołaju, muszę sprawić, żeby każdy kupował mój majeranek. Poproszę wszystkich, żeby kupili mój majeranek. Kamil, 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 kupisz mój majeranek. Nie, spierdalaj debilu. Pamiętaj, że karma zawsze wraca. Pierwsze primo, nie zawsze. Drugie primo, wiesz, że ja nie ćpam. Pif, kupisz mój majeranek.
Oczywiście, that would go, I we are good.
No i takie interesy to można robić.
Ale pysznej.
Jan, nie wciągaj.
Masz, spróbuj sam ma.
Ua, ua, pyszne.
Ram sam sam, a ram sam sam, guli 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 ram sam sam, a ram sam sam, a ram sam sam, guli.
Maciek Cudzymąż.
Krzychu Sadman.
Radek Sadman. Kamil Stach.
YoungPIF.
Bernadeta Błażej.
Jan Chwiejczak.